Witam was, słuchajcie, bardzo serdecznie. Dzisiaj szukam lody z TikToka.
Tak, szukamy lodów ekipy.
O.
Lodów z TikToka raczej.
Nie, jakie ekipy? Jeden, 11 miesięcy. Widzimy się, jak będziemy w sklepie. Idzie, jesteśmy w sklepie. Dawaj, ty płacisz jak coś. Dawaj, dawaj. Dawaj.
Dobra, widzowie, jesteśmy w sklepie.
Widzimy się jak za...
To są te?
To, zobaczcie, mamy lody z TikToka. Dawaj, kupujemy. Dawaj. I słuchajcie, widzimy się, jak już kupimy. No, słuchajcie, mamy tutaj lody z TikToka.
Lody z TikToka, patrzcie.
Masz tutaj lody z TikToka.
Patrzcie. Patrzcie, lody z TikToka.
A tam jest chuj. Tam jest chuj, zobaczcie. Jemu łapki, na jego kanał nie wpadać. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj lody z TikToka i zobaczymy, jak smakują. Widzimy się, jak gdzieś usiądzie. Dobra, słuchajcie. Tutaj
Patrzcie tutaj. <clears throat> Takie lody.
tak wygląda ten lód TikTok.
Tak wygląda.
O.
Właśnie tak.
Czekaj. Czekaj, poczekaj, nagrywaj mnie. Tak wyglądają. Zobaczcie. Zobaczymy, jak smakują. Szczelający jak lodów ekipy. Czekajcie. Papier wywalę i zaraz będę. Nie pauzuję. No zaraz będę. Chyba to zatrzymam tego. Ja mam tam klucze, tak? Tak. Chodźcie, chodźcie, idziemy.
Masz kamerę.
Zapauzuj. Widzimy się, jak będziemy. Dobra, w parku jesteśmy i słuchajcie, tak wygląda. Smakuje jak kaktus trochę, ale myślałem, że będą jakieś lepsze. Słuchajcie, zobaczymy, jak smakują. Potrzymaj kamerę. No ty jesteś moim operatorem. No ty operator, weź. No dobra. Czy...
Oceniam na 20 na 20.
Nie, tylko na... Potrzymaj kamerę.
10 na 10.
Chcę pokazać widzom, jak smakuje. Nie, tylko nie próbuj cięcia robić. Tak, słuchajcie. Dobre.
Masz. W Polsce. Paweł.
Polecam wam. Polecam wam kupić, są bardzo dobre. Chyba lepsze już. Lepsze od lodów ekipy. Tak wygląda tutaj. Jak zjadłem, to trochę widzicie takie żółte, ale to jest zielone. Słuchaj. Jesteśmy na placu takim.
Bardzo dobre. Polecam kupić. Póki są, póki jeszcze nie wykupili. Bo bez problemu je znaleźliśmy. Pełne.
Będzie dostawa.
No, tutaj widzicie, jakby żółte to było, ale to jest zielone. Tak się wydaje. Tak z kamery widać. I się widzimy jak?
Dobra.
Widzimy.
Polecam.
No.
Są w Stokrotce.
I zobaczymy, co tam ciekawego jest na tym placu. Widzimy się, jak coś będzie ciekawego. Jesteśmy w jakimś placu. W jakimś placu. Jesteśmy na placu. I zobaczymy, co tu ciekawego jest. Kamerownik.
No.
Zaraz będziesz kamerę trzymać.
Nie.
No tak, jesteś mój kamerownik.
Gdzie jest tata?
A tam jakiś most rozwalony, który widzieliście.
Tego mostu nie.
Bardziej w ogóle nie ma go.
O kurwa.
O nie, Leon Filip, walić go. Łapki w dół dla niego. Mówię, że ananas naj... I przyjechał chuj, zobaczcie. Witam. Patrzcie, to jest chuj.
Cześć, Jasiek. Gracie w godzinę?
Godziny.
Co robisz?
To było na tyle, elo.